Cztery ciekawostki o Poppy Playtime Chapter 2, których mogłeś nie wiedzieć. No, także zanim zaczniemy, proszę was o zostawienie łapki w górę, suba z dzwoneczkiem, jeśli film wam przypadnie do gustu, po więcej ciekawostek. No, także ja już nie przedłużam. No i zapraszam do oglądania. Numer 1. Mam też do was pytanie, czy wiedzieliście, że Mommy Long Legs posiada rodzinę? Ta, pewnie teraz powiecie w komentarzach. Przecież nawet jest plakat w grze, w którym widać, że ma rodzinę, no ale to nie o taką rodzinę chodzi. Już wam tłumaczę dlaczego. Otóż Mommy Long Legs posiada siostrę, bliźniaczkę, no nawet kilka, ale teraz głównie skupimy się na jednej. Widzicie to łapsko? No, także widać, że to nie jest łapsko Mami, tylko jakiejś innej postaci, która wygląda niemal identycznie jak ona. Która jest właśnie tutaj. Widzicie? No, tylko że żeby do niej się dostać, to potrzebujemy użyć beczkę. Ponieważ jest to jeden z sposobów, który wam przedstawiłem w poprzednim odcinku. No, tylko że teraz wystarczy, że wskoczymy na nią, na płotek, no, czy na cokolwiek, na barierkę. No i możemy sobie pomachać z Mami, która nas nie zjumpscaruje, o dziwo. Po prostu zginiemy od spadnięcia w jakąś otchłań lub dziurę, no cokolwiek tam jest. Zresztą zobaczcie sami. Tego nikt się nie spodziewał. Numer 2. Pamiętacie ten moment, w którym spadają na naszą drogę ucieczki głazy, przez co musimy zmienić ją na inną? Pewnie tak, tylko pewnie myśleliście, że spadają one poprzez obalającą się fabrykę, jednak okazuje się, że to Mami zrzuca te głazy, żebyśmy musieli specjalnie iść tam, gdzie ona chce. No, także muszę przyznać, że nawet ja się na to nabrałem. Numer 3. Czy wiedzieliście, że jest ukryty sekretny pokój na drodze ucieczki przed Mami? Jest otóż on w tym miejscu, wystarczy, że staniemy w tym miejscu, no i przeskoczymy. Otóż mamy tutaj sekretny pokój, gdzie są wszystkie, no prawie wszystkie zabawki, no i zbagowane logo PJ'a. Jednak, czy zauważyliście, że tylko Bron jest w nienaruszonym stanie, a reszta zabawek jest jakby uszkodzona? To może oznaczać, że Bron będzie naszym głównym przeciwnikiem w trzecim chapterze? Dajcie znać. Numer 4. Wracamy do tematu rodziny Mommy Long Legs. Pamiętacie te łapska, które były w naszych kanałach, no cokolwiek jak to nazwać? Otóż jeśli wrócimy w to samo miejsce, poradnik do tego macie w poprzednim odcinku, jak do kilku innych sztuczek. No ale teraz już nie będę wam zdradzał, zapraszam na ten film. Link w opisie. No, także jeśli wrócimy, to on nas nie jumpscarują. Możemy sobie normalnie przebić piątkę, jednak dalej nie przejdziemy. Minus taki, że jedynie jedna ręka została, więc no smutek. I tak wiem, zapomniałem powiedzieć, że ta jedna ręka, która zwala głazy, to też jest rodzina Mommy Long Legs. No ale dobra, to już nieważne. To wygląda, jakby to była po prostu ta sama, która tam macha, więc o tym już nie chciało mi się wspominać. No, także dziękuję wam za oglądanie. Subskrybujcie i lajkujcie po więcej ciekawostek. Postaram się <laughs> dla was znaleźć. No, także ja tymczasem wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.